Siema, jestem Pakil, to jest kolejny odcinek. W tym odcinku zrobimy sobie jedną z nowych misji Telegramu z ryzykownego interesu. Więc w sumie pierwsze lepsze, mamy dobry, bo martwy, więc zaczynajmy. Dobra, mamy się udać do wschodniego Saint-Denis, więc jedziemy. Ciekawe, co będzie trzeba tutaj w tych misjach nowych zrobić. Zaraz się przekonamy. Dobra, chyba jeszcze trzeba podjechać. Znajdź i zlikwiduj podróżujący cel. Okej, no to szukamy. Objedziemy sobie tutaj. Bo nie wiem, czy na piechotę podróżuję, czy jakimś właśnie tutaj wozem, czy konno.
The hell is wrong? Do you need
Kurczę, nie ma tu nikogo. Może tutaj, między budynkami po prostu. Halo? Jest tu kto? Nie wiem. Może tu? Też nie. Tu też nie ma nikogo. To może tam? Tu też nie ma. A tutaj? Co to jest? Aha, drewno chyba. Pierwszy raz widzę w sumie. Dobra. Szukamy dalej. Dobra, tu sobie jeszcze obiegniemy. Nie ma nic. Dobra, cel nosi opaskę na oku. Odzienie w wypaski, cylinder i coś tam, coś tam. Dobra, no to cylinder. To jest raczej kapelusz. Jest cylinder. Czy to nie jest cylinder? Ale nie ma opaski na oku. No i gdzie jest ten typ? Chyba że on mi się po prostu na mapie nie pokaże. O, to jest chyba ten. I co teraz? Ograbić trzeba. Kopertę mamy, dobra. I uciekamy. Dobra, już jesteśmy na miejscu.
Yeah, won't be many folks will miss this bastard, let me tell you. This is a job well done. Appreciate it.
0,16 sztabek złota i 20 dolców. Jest jak jest. Więc to by było na tyle. Wbijajcie na Discorda, link w opisie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć.